Państwa, ja chciałabym powiedzieć, że ten pan i inni ludzie walczyli o inną Polskę niż mamy. Nie mamy Polski suwerennej ani niepodległej, dlatego że suwerenem to jest ten, kto ma prawo własności do nieruchomości gruntowych, fabrycznych, zabudowanych i ma księgę wieczystą. I ma wpływ na wszystko, co się dzieje. O rozliczenie wszystkich tych ludzi, którzy nas okradli, a pieniądze niech wrócą do budżetu państwa i wtedy nie będzie biedy.
Dziękuję bardzo. W niedzielę rano trzynastego grudnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego pierwszego roku Polacy usłyszeli w telewizji komunikat generała Jaruzelskiego puszczany na okrągło. Wielki jest ciężar odpowiedzialności, jaka spada na mnie w tym dramatycznym momencie polskiej historii. Obowiązkiem moim jest wziąć tą, tę odpowiedzialność. Chodzi o przyszłość Polski, o którą moje pokolenie walczyło na frontach wojny i której oddało najlepsze lata swojego życia. Mówił generał. Co to oznaczało dla Polaków? Oznaczało, że od tej chwili ograniczono niemal całkowicie prawa obywatelskie oraz rozpoczęto daleko idące represje. Wyłączono telefony, wprowadzono godzinę milicyjną, korespondencja podległa, podlegała cenzurze. W zakładach pracy pojawili się komisarze wojskowi, zajęcia w szkołach i na uczelniach zostały zawieszone. Gdy telefony zaczęły działać, były na podsłuchu. Tylko w pierwszym dniu stanu wojennego zostało internowanych pięć tysięcy osób. Natomiast w czasie trwania stanu wojennego ta liczba wzrosła do tysiąca. In... dziesięciu tysięcy internowanych osób. Zawieszono, a następnie zdelegalizowano wolne związki zawodowe, w tym oczywiście Solidarność. Zawieszono działalność stowarzyszeń. Działać mogła jedynie partia P Z P R. Zakazano strajków i zgromadzeń. W sądownictwie wprowadzony został tryb doraźny, który skutkował zaostrzeniem wyroków z karą śmierci włącznie. Władze liczyły się z rozlewem krwi. Tuż przed trzynastego grudnia w szpitalach przygotowano tysiące miejsc dla rannych, a dziesiątkom tysięcy aktywistów, aktywistów P Z P R rozdano broń palną. Stanisław Kociołek z Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej powiedział: taka droga kosztować będzie być może tylko kilka tysięcy ofiar, podczas gdy kontynuacja dotychczasowa, dotychczasowego tak zwanego porozumienia prowadzić musi do rozlewu krwi, do morza krwi. W wyniku pacyfikacji protestów, skrytobójczych zabójstw, pobić, życie straciło kilkadziesiąt osób. Aparat władzy Zacierał wszelkimi możliwymi sposobami dowody zbrodni. W ukryciu prawdy uczestniczyły wszystkie struktury państwa komunistycznego. Ministerstwo Spraw Wewnętrznych, prokuratura wojskowa i powszechna oraz medialna propaganda. Zbrodnie komunistów podczas trwania stanu wojennego dotychczas nie zostały rozliczone. Obecnie, po trzydziestu latach, komuniści, którzy wtedy byli na piedestale, otrzymują wysokie emerytury. Wielu nadal, po tak zwanym upadku, w cudzysłowie, komunizmu, miało i nadal ma wpływ na rządzenie naszą ojczyzną, a procesy oprawców ciągną się w nieskończoność. Czy doczekamy się ukarania komunistycznych zbrodniarzy, czy wreszcie propagowanie komunizmu, które po dziś dzień jest ignorowane, zacznie być karane, tak jak gwarantuje nam konstytucja? Czy nadal obnoszenie się z sierpem i młotem, czy, czy wizerunkiem Lenina, Stalina czy Che Guevary będzie uważane za nieszkodliwą popkulturową modę? My, młodzi Polacy, mówimy dość i tak jak nasi ojcowie trzydzieści lat temu krzyczymy: precz z komuną! Stowarzyszenie na rzecz Tradycji i Kultury Nikolt.
S L D, K G B! Komuna na Sybir!
Teraz odśpiewamy hymn państwowy. Jeszcze Polska nie
zginęła, póki my żyjemy. Co nam obca wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Przejdzie
Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączymy się z narodem.
Proszę Państwa, teraz nastąpi złożenie kwiatów i, i zapalenie zniczy pod e, tablicą upamiętniającą ofiary komunistycznego terroru.
Na razie nie wiem.
To będzie
Uformowany szyk do, do stoczni. Do stoczni.
Orła brona! Nie pokona! Orła brona! Nie pokona! Orła brona! Nie pokona! Orła brony! Nie pokona! Orła brona! Nie pokona! Czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem! Czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem! Czerwoną hołotę!
Oddaj życie dla ojczyzny! To jest honor dla mężczyzny! Znajdzie się cela dla Jaruzela! Znajdzie się cela dla Jaruzela! Byłeś formą, teraz jesteś za Platformą! Byłeś sobą, byłeś formą, teraz jesteś za Platformą! Byłeś sobą, byłeś sobą, teraz jesteś za Platformą! Byłem sobą!